Tak. Na paprykę chodź. No. No chodź, chodź. Puruś, chodź. No chodź. No chodź. Chodź pięknie. Chodź. No chodź, tak, jest papryczka. Chodź, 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 chodź. No chodź. O, już proszę, już proszę.
Następnego dnia
Ładniej poproś. Pięknie.
Powiedział, że wolno się przejechać, a jak nie, to wrócimy do ciebie. Dlatego się nie czuję.
Tak, jeszcze poproś. Jeszcze poproś. Taka świnka. Taka świnka.
Że będzie okej i w ogóle, że wszystko się
Poproś jeszcze raz. Poproś ładnie. No ej, ej, chodź. No masz. Poproś. To robi wcześniej, niż ja go poproszę.
Że będzie zawsze lepiej.
Poproś ładnie. Ładnie, nie tak, nie dbale, ładnie poproś. Piękna świnka, piękna.
Musimy go znaleźć. Spróbuję właśnie pomóc, ale przyznaję się, że w związku z że znalezienie przypadku wydawało mi się trochę wiadomość.